Cześć, witajcie, z tej strony M C M Creator. Dzisiaj słyszymy się z bardzo ważnego powodu, jakim jest nowa ustawa amerykańska, która ma niedługo wejść y, y, w działanie w, na całym świecie. Mm, może nawet. Słuchajcie, y, nie ma co owiać w bawełnę, no ta ustawa może naprawdę zniszczyć nasz internet. Zostały już zamknięte takie portale jak Mega Upload, jak Mega Video y, i może to też doprowadzić do zamknięcia takich portali jak YouTube albo nawet Google lub Wikipedia. Dlatego, że nie chcecie, żeby do tego doszło, zapraszam Was do klikania tutaj w adnotacjach, czyli w tych e, linkach, tak jakby, które macie teraz na tym filmiku. Wybieracie sobie po prostu osobę, e, która przedstawi Wam ten problem dogłębnie i powie, jak można się, jak można się przed tym uchronić. Po prostu klikacie sobie tutaj na pulpit filmik, który chcecie i oglądacie go. Możecie sobie do tego filmiku cały czas wracać i wybierać sobie inne osoby i wysłuchać wszystkich, wszystkich rzeczy. Macie tutaj e, Rock Alone dwa K, macie tutaj Multi Gameplay Guy, macie tutaj C T S G i wiele innych. Wszystkie, wszystkie filmiki, które udało mi się znaleźć. A ja się teraz z wami żegnam, zapraszam do wchodzenia w te filmiki i ratowania internetu. Cześć.